Siema jełopy. Co młody?
Odezwał się Mongol.
O, młody, młody, ja ci już coś powiedziałem. Co tylko się da? Dobra, ty, ładujemy, chodź ta chłopaki. Młody, i co ty powiesz nam ciekawego?
Co?
Nie.
Nawijaj. Nawijaj trzy po trzy.
<laughs> Heniek, patrz co ci Heniek gada, głupoty.
Nawijaj trzy po trzy i chuj.
Ładujemy Keńkowemu drzewo, znaczy drzewo, opał.
No opał, drewno.
No, drewno. A zawsze jakieś ognisko będzie czy coś. Do Keńka pójdziemy, potniemy będzie, nie Keniek?
To będzie już pocięte, nie?
A no ta.
Potem widzowie wyjdziemy do basenu.
Ta.
No ja. Na luksusie, kurwa.
Widzowie, ja już się nauczyłem jeździć kubotą.
Ta. Młody kurwa jeździ. Jak kurwa.
Dziesięciolatek już zaczął kubotą.
No. Na TikToku jest spoiler. A tutaj jak to wygląda od buta. A Simon z młodym cały czas konflikt jest.
Na TikToku macie coś takiego, gdzie był taki konflikt mój i Simona.
Uwaga.
No, no i wbijajcie na to i zostawiajcie subskrypcję.
<laughs> Młody, co się nie pierdoli.
Weźcie tego jełopa, wyślijcie w końcu do szkoły.
Chłopie, ja lepiej jeżdżę tą kubotą niż ty.
O kurwa. Ja nie wiem skąd on jest, gdzie on się kurwa wychował. Ale na pewno nie od małp. To kurwa chyba z innej planety.
No, a ty się urodziłeś w kosmosie. W rakiecie.
No i zaje, no i, no i zajebiście, to wid najwidoczniej kurwa kosmos jest mądrzejszy niż ludzie.
No ja jestem mądrzejszy niż ty.
Opa.
<laughs>
I lecimy.
Ty to nagrywasz?
Siłownia.
Nagrywam.
Dobra, Heniek, ty. Może na razie ten.
Pato!
E, słyszysz?
Heniek, idź to ścisz.
Ja pójdę to ściszę.
E, może, może teraz pojedziemy, rozładujemy i kurwa...
Idź, młody.
Tam, tamto to kurwa nie wiem. Tamto to...
Co nie wiem, wszystko ja biorę, potnie się, będzie się palić, co nie?
No.
A jak?
A jak?
Heniek, jak Heniek jest, to się nic nie marnuje.
Co ma się nie palić? Ta.
Fajnie wszystko przygarnie.
Kurwa, choć nie wiadomo co to by było. Nic się nie marnuje. Dlatego to jest, on powinien kurwa firmę założyć, jakiś skup kurwa.
O, przyszedł znowu młody.
No.
Co jest młody?
Jedziemy?
Co?
Jedziemy?
Jeszcze nie młody, czekaj chwilę.
Nagrywaj to dalej, ja pokażę, jak będę jeździł kubotą.
Wszystkie harnasie wypiłeś.
No ale tak, będzie jeździł kubotą. Ty.
No tak, tak, no i jeszcze mam utrudnienie, bo mam pełną przyczepę.
<laughs> Przepę.
Nie no, ja bym normalnie widzowie z dwoma pojechał.
Nie, to będziesz się trzymał, nie?
Tak.
Boisz.
Młody agent.
Młody rozpierdala system.
Oj, kurwa, taka akcja, że ja pierdolę. Ładujemy drzewo, które Heniek potem spali, więc my nie mamy żadnego, żadnych korzyści z tego. Nawet jeszcze pracodawca nam nie płaci.
Ty, powiedz mu coś.
Że? Co mam, bo nie mam.
Coś ci każe?
No nie. Pa, Keniek z deskami łazi. <laughs>
Dobra, widzowie, będziemy jechać.
Dawaj, jadzim.
Kurwa, patrzę się tu odjebał. Dobra.
Ty, a gdzie my przebaczyć?
Młody, prowadź. Dobra, jedziemy, Keniek.
Daj. Kamerę na głowę. Kamerun.
Nie na głowę. Młody? Idźcie na przyczepę tam gdzieś.
No Simon, idziemy przyczepę.
Jadź, młody. Keniek.
Kubota odpalona. Ściągamy ręczny. O kurwa. Czemu tu się ręcznego nie da ściągnąć?
Młody, młody. Powiem ci, ale ty usiądź na tym krześle, bo ci pika, że... Oj, młody, powoli. Pamiętaj, jedziesz z pełną. Powoli, kręć. <laughs> Młody, ścisz. <laughs>
Lecimy tu.
O kurwa, Heniek zgrzany. Ładował tą zajebane drzewo.
Ty. Ej, jak się dawało na C? Chyba w dół.
Kliknij ten przycisk i daj jeden do góry.
Mogę kamerę?
I daj. Do góry, nie do dołu. Młody! O, jedziesz teraz. Gdzieś, młody? A ty co?
Daj kamerkę. To cię nagram.
Nie.
Tak.
Młody, jakie wiraże bierze.
Kurwa, jakbyś sam jechał.
O, ładnie, młody. Ładnie, dobrze, rób se nawyki. Poszli, znaleźli. Młody, dawaj go w krzaki, dawaj go w krzaki. <laughs> Zemsta! Młody na Simonie! Zemsta młodego na Simonie! O, młody! Oj, to się tak nie skończy, młody, coś mi się zdaje, że masz lekko przerwane, o!
Ja, ja bym...
O, zamkniemy.
No.
Ty! Złapał się kejka, jest! Taki chuj jak soja nos. A! Nie wejdą. Ej, Ty nie wejdziesz! Już się nie da. Mu dobrze, młody, ogień! Ty, co ty pukasz do mnie?
No go nie ma, to ja mogę.
Zamykaj tu!
No, młody jest pod ochroną.
Ładuję pod ochroną. Dobrze, młody.
Młody, będziesz masz przejebane.
Co?
Oj tam. O kurwa. Oj tam, każdemu się zdarzy.
Młody, masz przewalone. Simon chce cię zabić.
Nie.
Młody, zjeżdżaj, bo trochę mnie w krzaki teraz dajesz, a ja nie chcę.
Ej, uciekaj! Do rowu go wydupcymy.
Okej, nie po krzakach.
Nie pokrzakaj, nie, nie, ja dobry jestem, tego umorzy. No i będziesz miał co robić ze mną.
Czemu?
Będziemy ciąć.
Ty.
No będziemy ciąć.
Trajzega pójdzie.
Chcesz, chcesz, chcesz na
Ale to już nie dzisiaj.
Pokaż Trajzega. Nie dzisiaj, a patrz.
kulisach stracić zęby?
Pokaż Trajzega, zajebistą.
Wie, wiesz jak mówią na tych, co bez zębów chodzą?
Elegancka.
Żwiru.
To jest zajebista.
To jest kurwa zajebistym żwiru.
Naostrzymy jeszcze tę piłę i będzie.
I będzie ogień. Nie młody? Młody już nie ma.
Ogień z rury przód do góry.
No, kurwa, opierdalają się i tylko tyle im w głowie.
Ta, bo ty.
No ale mów nie przeklinaj, on co chwilę przeklina.
Nie młody? Dobrze.
Patrz, patrz, jak, patrz jaką pałkę na ciebie znalazłem. Patrz, idealna. Popatrz.
Ej, masz jakiegoś druta?
A dawaj dupę, sprawdzimy, czy działa.
No mam.
Wiesz to.
No weź, czekaj, no kurwa, trzeba sprawdzić, no patrz. Dawaj, sprawdzimy, czy działa.
No wiesz go radę.
No czemu nie chcesz, żebyśmy...
Zostaw młodego.
Młody kurwa, chodź tutaj.
Zostaw młodego, Simon.
Ty, a co ty w traktorze takiego kozaka zgrywałeś, co? Teraz już, teraz, te, teraz.
Młody, ty się go nie bój, on ci nic nie zrobi, on się z tobą droczy, młody.
Tak, teraz nie ma, teraz nie ma już kurwa traktoru. Kabina od...
Młody, on się z tobą droczy, ty się go nie bój, wal go normalnie na dziurę.
Mam go na dziąsło i tyle.
Kurwa, podrywam to chujstwo, bo się sam pokaleczę.
Dziąsło!
<laughs>
Kurwa, dziąsło, ty byś miał zaraz to dziąsło w dupie, kurwa.
Ale ty, Simon, jesteś wulgarny. Młody, nie słuchaj go i się nie ucz, bo to głupota sama jest.
Chodź tu. Chodź tu. Ty, ale ty lubisz.
Ty, bo... Młody, nie chowaj się za mną.
Ty, ale ty, ale poczekaj, ty. Do mnie mówisz, żebym go nie uczył wulgarnego, a ty go uczysz, żeby on zaczął spierdalać.
Nie, ja go nie uczę tak. A mój młody uciekł przez ciebie.